Każdy zna już ten znak, a także i ty, bo najlepszy to smak, świetny smak Lipton Tea.
Optymizmu weź łyk tylko z Lipton Tea.
Podwójna torebka Liptona sprawia, że woda swobodnie przepływając również przez jej środek, lepiej wydobywa najdoskonalszy smak herbaty.
To Lipton Tea, czujesz to tak świetny ma smak, że chcesz ją pić co dnia.
Lipton, symbol dobrego smaku.
Londa oferuje farbę do włosów Londa Color i szampon Londial. Teraz farbujesz i pielęgnujesz za 7,95.
Skoda Octavia Kombi. Elegancka i praktyczna. Z łatwością zmieści się w niej 5 pasażerów i całe mnóstwo bagażu na różne okazje. Warto przyjrzeć się jej bliżej. Octavia Kombi. Nowy wymiar Skody.
Cześć, co tam masz?
Słucham?
Co jesz?
To Kinder Bonta. Mówisz Bonta? Myślisz pyszny.
Kinder Bonta. Lekki, mleczno-orzechowy krem w chrupiącym wafelku, polany delikatną czekoladą.
Próbujesz zrozumieć?
Zaraz spróbuję.
To jest nowe, to jest pyszne, to jest Kinder. Kinder Bonta.
Przez cały rok twoja odporność wystawiana jest na ciężką próbę. Narażony jesteś na stres, infekcje i przeziębienia, złe warunki atmosferyczne i różne inne rzeczy. Potrzebujesz pomocy? Potrzebujesz wigoru. Jedna tabletka wigoru dziennie zapewni ci kompletny zestaw witamin, minerałów i mikroelementów niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Wigor wzmocni twoją odporność, poprawi kondycję fizyczną i psychiczną. Żyj z wigorem.
Wafelek Princessa ucieszy cię smakiem, gdy delikatnie rozpłynie się w ustach. A teraz pyszna nowość. Princessa arachidowa.
Izabela! Izabela! Izabela!
Fanta, ten smak was rozbawi.
Uwolnij nową, piorącą siłę. Każda z tysięcy granulek połączonych składnikiem pochodzenia naturalnego uwalnia potrójną moc. Usuwania plam, wybielania i nadawania praniu czystej świeżości. Moc, która pomaga zlikwidować nawet najtrudniejsze do usunięcia plamy. Rewolucyjna siła granulek Rafy o potrójnym działaniu. Daje biel i czystość tak świeżą, że możesz ją poczuć. Uwolnij nową, piorącą siłę. Nowa Rafa. Czystość, którą możesz zobaczyć i poczuć.
Nasza nagroda to ten funkcjonalny notebook, czyli komputer, który możesz zabrać wszędzie. Nawet tam, gdzie rozpoczyna się akcja wstrząsającego filmu Epidemia z Dustinem Hoffmanem w roli głównej. Emisja już 5 października o godzinie 21. By wygrać nagrodę, wystarczy odpowiedzieć na jedno pytanie. Czy ospa wietrzna jest chorobą zakaźną? Tak czy nie? Zadzwoń pod numer 0776 790. Pamiętaj, ten komputer może stać się twoim przenośnym biurem. Losowanie 6 października o godzinie 22:30. Szczegóły konkursu w gazecie Telewizji Polsat na stronie 745.
Kto zwycięży? Andrzej Gołota czy Tim Witherspoon? Oglądaj Polsat. Dowiesz się już 2 października o 21:00. Jeżeli twoim faworytem jest Andrzej Gołota, zadzwoń pod numer 0776 777. Jeżeli stawiasz na Tima Witherspoona, wykręć 0776 888. Odpowiadając na dodatkowe pytanie, możesz wygrać 10 tysięcy złotych. Losowanie już w sobotę o 21:50. Szczegóły w gazecie Telewizji Polsat na stronie 744.